No pewnie tak, a sam smak pomidorów, bo jak gdyby <laughs> tutaj często można się do tego odnieść, wiesz, smak takiego pomidora gruntowego, a smak pomidorów kupowanych dzisiaj w markecie, które są pewnie pomidorami hodowanymi w szklarniach, tak myślę, nie? No bo jakby to inaczej mogło być. To jest tylko kwestia światła, w sensie energii słonecznej, naturalnej, a jednak sztucznej, czy kwestia nawożenia, czy kwestia czego właśnie?
Ta sama odmiana uprawiana w takim systemie od stycznia i powiedzmy klasycznie sadzona w maju, będzie smakować lepiej przy tym sadzeniu w maju. To jest bardzo duży wpływ słońca. To światło jest naprawdę kluczowe i ja mam takie doświadczenie, że ta sama odmiana w różnym terminie sadzenia smakuje inaczej. Dużo osób też mówi, że te pomidory szklarniowe są niedobre, bo są z podłoży, bo one nie są z gleby. Nie do końca, bo jeśli ja zaczynałem pomidory glebowe uprawiać chyba 6 kwietnia wtedy, no to miałem w takim normalnym terminie pomidory jak pomidory w glebie w tunelu. Nikt nie wiedział, że to były tak naprawdę pomidory z uprawy bezglebowej, dopóki nie powiedziałem, bo się z tym nie kryłem. Jedli te pomidory, wracali, brali i potem się okazało, a bo to są z tej gleby, z tej bez gleby. O, a dobre. <laughs> Takie zdziwienie, bo a dobre. O, kto by pomyślał. Więc to nie jest do końca tak. Tym bardziej, że jeśli ja mam robić pożywkę, to ja robię pożywkę po minimum, bo jak ja robię pożywkę po ilościach średnich albo maksymalnych, to ja więcej nawozu wydaję i więcej pieniędzy wydaję i wtedy przychód mam taki sam, ale zysk mam niższy. Więc daję tyle, ile trzeba i tyle, ile to jest konieczne, bez żadnego tam niepotrzebnego rozdawnictwa tych nawozów, bo to po prostu kosztuje